Adamczyk, ultramaratończyk, który wrócił ze swojej wyprawy z Peru.
Dzień dobry.
Wcześniej zaliczył Saharę. No po prostu ja nie wiem, co ty, chłopaku, robisz, skąd ty masz takie pomysły, ale jesteś jakimś po prostu nadczłowiekiem, który podejmuje się takich trudnych wyzwań. Czy ty sobie wyszukujesz? Czy ty przed czymś uciekasz, czy jednak coś gonisz?
Znaczy, ani nie uciekam, ani nie gonię. <laughs> To tak naprawdę odkrywam siebie i pokazuję też, jestem dyrektorem szkoły, pokazuję też moim uczniom, że niemożliwe nie istnieje.
Mhm.
5 lat temu ważyłem 110 kg. Dzisiaj w granicach 58-63 kg to jest moja waga startowa. I samotność w trakcie biegu powyżej 200 km powoduje to, że odkrywamy siebie tak naprawdę. Mamy czas na tą uważność, na wgląd w to, jakie są nasze cele i doświadczenie z dziką naturą i poznanie tego, jaki ten świat jest piękny i docenienie tego, co mamy na co dzień.
Mhm.
Wiesz co, porozmawiać samemu ze sobą można też na hamaku, nie biegając, a ty jednak wróciłeś z Peru, tak jak Paula powiedziała.
Tylko to jest, Damian, przez godzinę możesz leżeć na hamaku.
No właśnie.
A ty biegłeś ile? 5 dni?
Tak, i Sahara to było 6 dni, to było 252 km, a dżungla to były 5 dni, tak.
5 dni. Ile przebiegłeś w 5 dni?
230 km, najdłuższy odcinek to jest 75 km z przewyższeniami około 5000 metrów.
I sam mówisz, że to był najtrudniejszy bieg w twoim życiu. Dlaczego?
Najtrudniejszy nie tylko bieg, tylko najtrudniejsza rzecz, którą robiłem w życiu, bo też troszkę się wspinam, jeśli chodzi o wyprawy w Himalajach, natomiast dżungla wymaga ogromnej pokory od człowieka, dlatego że tam na każdym tak się zakręcie czyha jakieś niebezpieczeństwo.
To co cię tam spotkało?
Może inne pytanie, co tam mnie nie spotkało? <laughs> Od spadających pająków, przez węże, przez przeprawy, przez rzeki, 5 kilometrów korytem rzeki, w cudzysłowie biegnięcie, bo tam to ciężko mówić o biegnięciu, natomiast przeprawy i cały bieg polega na samowystarczalności, czyli od pierwszego dnia mamy plecak.
Okej. Czyli nie macie baz noclegowych, że sobie gdzieś dobiegacie do jakiejś bazy i tam macie po prostu ciepły posiłek podany, tylko jesteście skazani sami na siebie.
Tak, mamy hamak na plecach, śpiwór, śpimy w dżungli, biegniemy też w nocy, więc tak naprawdę przygoda rozpoczyna się od pierwszego momentu.
Ale to jest tak właśnie, że zaczynacie bieg i kto pierwszy dobiegnie na metę, ten lepszy i możesz biec po prostu non-stop, czy masz jakiś czas ograniczony, że tyle i tyle godzin w trakcie dnia musisz biec i nocujesz tam, gdzie się kończy ten czas?
Nie, są tak zwane stage, czyli mamy checkpointy, które są limitami czasu.
Ale wy macie to na mapie, na jakimś zegarku z GPS-em? Jak to jest w ogóle, ta droga jest wytyczona? No przecież wyprawa przez rzekę, nie ma chyba tam strzałek w tej rzece.
Mamy mapę, mamy kompasy i oprócz tego jest teren oznakowany, czyli co jakiś czas, jeśli spotykamy czerwoną wstążkę, znaczy, że żyjemy, jest dobrze, jesteśmy na trasie, tak, jest dobrze.
Mhm. Okej. Że jesteście na trasie. A zdarzyło się tak, że ktoś zboczył z trasy i nie mógł się odnaleźć.
Tak, dwa razy się zgubiłem.
Okej.
Jest taka możliwość oczywiście. Dzień wcześniej zeszła lawina błotna, Peruwiańczycy nie ściągnęli oznakowań w dżungli, no i oczywiście Przygoda się rozpoczęła, kiedy pobiegłem w złym kierunku, 2 godziny straty, no i odszukiwanie, gdzie w ogóle jestem.
Tutaj widzieliśmy twój numerek jeszcze ubłocony, to jestem prosto z Peru, prosto z dżungli. Widzieliśmy przed momentem także, jak wbiegałeś na metę, to kuśtykałeś. Co się stało?
20 kilometrów przed metą w korycie rzeki doznałem dość mocnej kontuzji.
Mhm.
Natomiast ultramaratony to zbieg głową tak naprawdę, więc my biegniemy, spotykamy wiele dialogów wewnętrznych w trakcie biegu i kiedy poddajemy się, przynajmniej się 4 razy poddałem, kiedy już czułem, że to nie ma sensu w ogóle, co ja tutaj robię, ale głowa podpowiada, jak nie, no nie ma rzeczy niemożliwych, jeszcze tylko 20 kilometrów, no więc po przebiegnięciu linii mety trafiłem do szpitala.
Mhm. Łukasz, a jak to jest, że ty powiedziałeś, że ty biegasz sam, tak? Że startujesz bieg i zagłębiasz się w siebie, słuchasz siebie, a nie jest łatwiej jednak biegać w grupie i ta grupa nie daje motywacji?
Znaczy, Saharę biegłem z moją córką jako support, natomiast najpiękniejsze chwile są w samotności. Kiedy jestem sam ze sobą, to jest ten moment, kiedy mogę wyczyścić głowę, to jest moment uważności. My tego nie mamy na co dzień.
Ale to jest moment, w którym całe życie ci przelatuje przez głowę i myślisz o różnych momentach, co zrobiłeś dobrze, co zrobiłeś źle.
Bywają takie chwile, że tak.
To jest taki rachunek sumienia trochę?
Są też takie momenty, kiedy na przykład wspinamy się na jakąś górę, wspinamy się, wbiegamy i tętno to jest 180, 190 i wiem, że mogę liczyć tylko na siebie, bo tak naprawdę ratunek w dżungli to jest coś niemożliwego.
Wiesz co, ze swojego doświadczenia mniejszego, bo biegłem 100 kilometrów w 3 dni po Kaukazie, wiem, że ja o niczym nie myślałem, że w górnolotnym, że po prostu życie mi przylatuje między oczami, tylko że błagam, żeby to się już skończyło, żeby przeżyć.
Tylko żeby przeżyć.
Więc szanuję to, że to mówisz, ale to jest najprawdziwsza prawda?
Są momenty takie, kiedy śmiejemy się, momenty, kiedy płaczemy, są momenty tak naprawdę skrajnego wyczerpania organizmu. Tak, są momenty, kiedy uważam, co ja tutaj w ogóle robię i po co tu przyjechałem. Tak naprawdę podróż 14 godzin, nagle zmiana strefy czasowej, wysokość 3400 metrów i jeszcze do pokonania 230 kilometrów.
Wow.
A czy są momenty, żeby nacieszyć się widokami, żeby poznać kulturę ludzi?
Tak, oczywiście, to są najwspanialsze momenty. Peruwiańczycy to są wspaniali ludzie.
Bardzo gościnni, prawda?
Bardzo gościnni, ta ich kultura kolorowa w ogóle. Oni na każdym kroku nas witali. Kiedy wbiegaliśmy nawet do miasteczka, gdzie żyła jedna, dwie rodziny, to oni byli szczęśliwi, robili sobie z nami zdjęcie, uśmiechali się, często dostawaliśmy jakieś prezenty od tak zwanych lokalnych szamanów. Wspaniała przygoda, polecam.
Łukasz biegał Sahara, Everest, teraz dżungla.
Co jeszcze przed tobą?
Co dalej?
To jest tak, gdzieś tam moje myśli krążą wokół przebiegnięcia Arktyki. Jest to albo dystans 500 km, albo 750 km.
O matko.
Tak jak będziesz kogoś potrzebował, żeby ci pokuśtykał na sam koniec, no to zadzwoń.
Zapraszam. <laughs> Jak
<laughs> Dzięki.
Widzisz, Damian, dla Damiana też nie ma rzeczy niemożliwych.
najbardziej.
Przed meczem doznał kontuzji, zagrał mecz, trafił parę celnych rzutów i wygrał.
Czyli to zapraszam w takim razie na Arktykę.
Pokonał samego siebie.
To jesteśmy umówieni zatem.
Jesteśmy umówieni.
Ale najpierw wakacje, dobra?
Oczywiście.
Okej, no to super.
Bardzo ci,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
Łukaszu, dziękujemy, gratulujemy ci twoich wyczynów i dziękujemy za taką dawkę motywacji.
Dziękuję bardzo.